Jadę sobie tutaj gdzieś na północy Polski i boczną drogą, lubię jeździć czasami bocznymi drogami. I tutaj dodatkowa atrakcja polega na tym, że ta boczna droga jest chwilami bardzo śliska. A chwilami jest czarny asfalt, tak jak tu, a chwilami jest wręcz lód. Więc trzeba na takich drogach uważać, w takich warunkach zimowych, bo warunki mogą się zmieniać jak w kalejdoskopie. O, zobaczcie, tu na przykład jest ślisko akurat na zakręcie, czyli tam, gdzie najbardziej potrzebujemy tej przyczepności. No i tu też się zrobiło ślisko. Zobaczymy, czy uda mi się zatrzymać przed, yy, a, przed asfaltem. Wow! <laughs> Nie, przestrzeliłem strasznie, jest dobre kilkadziesiąt metrów, czyli okazało się, że jest znacznie bardziej ślisko niż, niż się spodziewałem. Zapewne mi nie uwierzycie, ale to podczas tego hamowania, które, hamowania, którego w ogóle nie było widać, które pokazałem na poprzednim ujęciu, tam miałem pedał hamulca wciśnięty absolutnie do końca. Było tak po prostu ślisko, że ten samochód mimo wciśniętego do końca pedału hamulca praktycznie w ogóle nie hamował. A zachęcam do robienia takich ćwiczeń sobie. Oczywiście wtedy, kiedy nikt w waszym pobliżu się nie znajduje, żaden inny samochód. No i przy odpowiednio małej prędkości, żeby w razie czego nie wpaść gdzieś do rowu, a nawet jak się wpadnie, to żeby nie było strat w ludziach. Ale jeszcze raz <laughs> powtórzę, zobaczcie, jak te warunki potrafią być zdradliwe. Tu jest czarny asfalt i tam też był, po to, żeby chwilę później wpaść na totalnie śliski lód.